Pora dodać łyżkę dziegciu do tej naszej niewiadówkowej beczki miodu, ponieważ zbliża się termin przeglądu okresowego gwarancyjnego naszej przyczepy. W międzyczasie wyszło kilka rzeczy, które w mojej ocenie można zakwalifikować jako usterki, więc postanowiłem, że nagram taki test tego, co nam się tutaj zepsuło i co z tym zrobił serwis i ile kosztował taki przegląd gwarancyjny i, i czy w ogóle to naprawili, co nam powiedzieli. Pierwsza rzecz, która się zepsuła, albo może nie zepsuła, tylko się zacina, to jest hamulec ręczny. Gdy go zwalniam, to na, napotykam taki opór. Teraz chyba <laughs> w ogóle nawet nie chce się... O, poszło. Żeby to odblokować, no to trzeba się trochę nasiłować, a chyba tak nie, nie powinno być. Druga rzecz związana z hamulcem dotyczy jazdy do tyłu. Te hamulce w przyczepie działają w ten sposób, że tu jest taki dyszel najazdowy, on się chowa pod, e, pod wpływem nacisku przyczepy na hak, ale gdy jesteśmy na parkingu i jedziemy do tyłu, to ten hak też na to naciska i wtedy hamulce nie powinny działać, bo byśmy nie mogli e, jeździć przyczepą do tyłu. I to u nas działa w miarę dobrze, ale czasami się coś zacina i przyczepa tak podczas jazdy do tyłu podskakuje, tak jakby napotyka opór, kangurkowanie jest. Więc to jest rzecz, którą też będę zgłaszał. Kolejna rzecz dotyczy przecieku bakisty. Tutaj jest miejsce na drugą butlę. Dwa dni temu padał deszcz, a po deszczu to jest generalnie całe wypełnione wodą ta tacka. Tutaj są otwory, więc tutaj nie ma wody, ale zostaje tu. Podejrzewam, że tu zacieka ta woda, no i ta uszczelka tego nie trzyma. Więc może to jest kwestia tutaj dodania jakiegoś silikonu albo wymienia, wymiany uszczelki na jakąś inną, większą. Odkręcę jeszcze gaz, zaraz wam powiem dlaczego. Bo ponieważ podczas używania lodówki ostatnio wyczuwałem na gazie taki specyficzny smrodek sp- spalenizny i e, spalonego plastiku albo, albo w ogóle spalin. Tylko nie pamiętam, czy zdjąłem tą kratkę. Więc teraz zdejmę tą kratkę. To jest, o ile dobrze mi się wydaje, wydech spalin. Włączę tą lodówkę na godzinę. Za godzinę przyjdę do przyczepy i powącham, czy nadal coś daje spalenizną. Dobra, w lodówce chyba nic nie ma. O, jakiś olej tylko. Więc ją zamknę. Przyłączę na gaz.
I odpalimy. O, słychać, że już się uruchomiła. Za godzinę przyjdę do przyczepki i zobaczymy. Będziemy niuchać. Znaczy ja będę niuchał. Reszta wyposażenia działa ok. Jeszcze dopytam o tą kuchenkę. Wydaje mi się, że ten model powinien mieć takie odpalanie gazu po przyciśnięciu tego kurka. Że jak się go przekręci, przyciśnie, to tu powinna jakaś iskra skakać. Bo tu jest taki dzyndzel, a tu nic nie skacze. Więc być, być może jakiś kabel nie jest podłączony. O to zapytam też. Ostatnią rzeczą, którą zgłoszę, jest yy, toaleta, bo zaczęła nam się ruszać. O, takie luzy są. Nie wiem, czy to jest kwestia za słabego montażu, czy jakieś śruby się pod wpływem drgań luzują, więc o to też dopytam. Czyli tak, z hamulcem dwie rzeczy, przeciekająca wakista, e, lodówka to jeszcze zobaczę, czy będzie zapach, jak tą klapkę zdejmę, nieodpalanie się kuchenki pięć i e, toaleta sześć. Minęło półtorej godziny, od kiedy włączyłem e, lodówkę. Wróciłem do przyczepy, no i jest taki zapach palonego plastiku, który się wydobywa z tej szczeliny głównie. Więc zgłoszę to też. W lodówce jest chłodno. Lodówka dobrze chłodzi, ale coś z tymi chyba spalinami jest nie tak. No to odstawiłem przyczepę do jednego z autoryzowanych serwisów Niewiadowa w mojej okolicy. Dostałem potwierdzenie przyjęcia przyczepy. Pan zapisał wszystkie moje zgłoszenia. Jedyną rzeczą, którą nie wiedział, to jest, o co chodzi, że to ma być przegląd gwarancyjny Niewiadowa półroczny, bo u nich tam powiedział, no, że mi taki roczny przegląd wycenił, który zajmuje przegląd, który obejmuje przegląd instalacji wszystkich, przegląd instalacji gazowej, wodnej, elektrycznej, czyszczenie układów tam z spalin, z lodówki i innych takich rzeczy. Ja mu powiedziałem, że mi nie chodzi o przegląd roczny, bo przegląd roczny będę musiał robić za pół roku pewnie znowu, bo tak warunki gwarancji Niewiadowa są zapisane, więc to jest jeszcze niewyjaśnione, bo ma to wyjaśniać z szefem swoim.
Póki co mi wpisał na tym kwicie, że to przegląd roczny, koszt tysiąc osiemset złotych. Czas operacyjny całej usługi do czterech dni. Także czekam na info, ile to faktycznie będzie kosztować, czy to będzie ten przegląd półroczny i co uda się naprawić. Tak mnie jeszcze coś natchnęło e, po przyjeździe do domu, bo myślałem sobie, dlaczego po pół roku używania przyczepy ktoś wykonuje tak zaawansowany przegląd przyczepy, czyli wszystkich instalacji gazowych, wodnych, elektrycznych, sprawdzenie mebli i tak dalej. I spojrzałem do instrukcji obsługi przyczepy, no i się okazało, że po pół roku należy wykonać przegląd tylko kontrolę łożysk kół i smarowanie tulei łożyskowych urządzenia najazdowego. Skontaktowałem się z serwisem, powiedziałem, że chyba doszło do nieporozumienia, chyba się nie, do, nie zrozumieliśmy dobrze i przekazałem, że nie chcę tego przeglądu takiego wszystkich instalacji, tylko chcę ten przegląd gwarancyjny Niewiadowa, który należy wykonać do sześciu miesięcy. Przyczepa już na haku. W serwisie stała pięć sześć dni roboczych. Eee, wracam do teraz do domu i pokażę Wam, co udało się zrobić, co nie udało się zrobić, albo co nie zostało zrobione i ile to wszystko kosztowało. Jeśli podobają Ci się nasze filmy i chciałbyś wspomóc rozwój naszego kanału, wystarczy, że zostawisz po sobie subskrypcję. Wtedy te wszystkie algorytmy YouTube'owe, które tam e, proponują filmy, bardziej łaskawie patrzą na nasz kanał, częściej proponują i to nas no, bardziej tak motywuje do tworzenia jakichś nowych treści. No i mamy naszego N-Crossa na podjeździe. E, zacznijmy od początku, co było zgłaszane. Hamulec postojowy naprawiony. Jeżeli chodzi o takie prężenia podczas cofania, to serwis nie stwierdził nic tutaj niepokojącego. Być może problemem jest stabilizator, który pręży podczas manewrów na kempingu. Sprawdzę to przy najbliższej okazji, podniosę do góry stabilizator i będę testował, czy, czy już jest z tym ok. Przeciekanie bakisty podobno zostało wyeliminowane i testowane, a zostało to zrobione poprzez wymianę uszczelek. Poprzednio Wam pokazywałem, były takie niskie uszczelki, a teraz serwis zamontował taką uszczelkę z takim kołnierzem, zarówno w tej części, jak i tej domykającej się. Tutaj dobrze widać. O.
Tutaj została stara, żeby była od, odprowadzenie resztek wody i wentylacja. Podobno było testowane, bo przyczepa została umyta i lana wodą i nic się do środka nie leje. Także miejmy nadzieję, że tu już w bakiście będzie sucho. Z rzeczy, których nie zgłaszałem, a które wyszły podczas przeglądu łożysk i hamulców, to był fakt, że okazało się, że jeden z amortyzatorów się spocił i zaczął przeciekać. Serwis to zgłosił do producenta, do Niewiadowa, i Niewiadów podjął decyzję, że przyśle dwa nowe amortyzatory i serwis wymienił. No i faktycznie są dwa nowe amortyzatory firmy Alko, także tutaj takie pozytywne zaskoczenie, że udało się to wychwycić i producent przychylił się do, do takiej reklamacji serwisu. I z tą lodówką jest taka mm, podobna sytuacja, że to, że jest taki zapach w przyczepie, to jest normalne w pierwszych e, kilku godzinach używania jej. E, my ją używaliśmy tak naprawdę no, tą pierwszą godzinę na kempingu, co potem wyłączyliśmy i potem z półtorej godziny to, co ja testowałem. Spaliny podobno prawidłowo wychodzą tam kominkiem, więc y, któregoś dnia pod domem uruchomię na noc całą tą lodówkę na gazie, żeby ona się przepaliła i wtedy sprawdzę, czy to faktycznie ustąpi. Według Niewiadowa jest to normalne i, i po prostu te dometiki tak mają i trzeba po prostu tam kilka godzin ją przepalić i wtedy nie powinno być tego zapachu już wyczuwalnego. Kuchenka okazała się bez funkcji e, zapalania gazu. Ten pipek, który tutaj jest, to jest podobno czujnik, czy gaz się pali, czy nie. Więc no niestety będziemy musieli cały czas ręcznie uruchamiać, zapalać ten gaz. I ostatnią rzeczą, którą zgłaszaliśmy, była bujająca się toaleta. Zostało to skutecznie naprawione w taki sposób, że w tej szafce, którą tu mamy, zainstalowano taką listwę wzmacniającą i do tej listwy ta toaleta została przykręcona tak, jak powinna być, bo to jest taka toaleta dostawiana do ściany. A tutaj została tak zamontowana, że tu dalej jest pusta przestrzeń, więc ona nie miała tak jakby trzeciego punktu podparcia. Dorobiono tą listwę, no i toaleta już jest bardzo stabilna i fajnie to wygląda. Przegląd gwarancyjny kosztował nas trzysta złotych brutto. I to był ten przegląd tych hamulców, łożysk, smarowanie, e, smarowanie tego hamulca najazdowego. Oprócz tego są wymienione na fakturze trzy rzeczy jeszcze, czyli to naprawa zalewania bakisty, zacinający się hamulec postojowy i mocowanie toalety. E, za to zapłacił, tu są e, kwoty zero złotych, za to zapłacił Niewiadów w ramach gwarancji. Aha, no i jeszcze zauważyłem, że w ramach tych serwisu zostały przesmarowane te śruby podporowe, bo podpory teraz już tak bardzo lekko zaczęły się opuszczać, więc to też w ramach chyba tego serwisu sześciomiesięcznego zostało zrobione. Ogólnie podsumowując, to wszystkie te takie wady pofabryczne, które wyszły w pierwszym okresie, zostały wyeliminowane. Z serwisu jestem zadowolony. No mogę chyba zarekomendować, to jest firma, oddałem do autoryzowanej stacji do firmy Mobitech z Ożarowa Mazowieckiego. W ogóle w Niewiadowie jest dobre to, że tych stacji jest sporo w Polsce. W każdym, w naszym województwie na przykład są cztery. A już na forach czytałem przypadki niektórych osób, które mają innych marek nowe przyczepy, że jakieś tam naprawy gwarancyjne są przypadki, że ludzie z, z Krakowa, z Katowic, tam ze Śląska to jeżdżą na Pomorze, żeby sobie na przykład szafki naprawić. Więc to na pewno jest jeden z plusów tej firmy, który nawet nie brałem pod uwagę przy, przy, przy zakupie. Wakacje się zaczynają, przyczepa jest gotowa, pora ruszać w trasę. Dzięki za obejrzenie filmu. Trzymajcie się, miłych podróży i widzimy się w następnym filmie. Hej!